Cezary Kulesza na łamach portalu W P Sportowe Fakty przekazał najnowsze wieści w sprawie wyboru selekcjonera reprezentacji Polski. Przyznał, że z jednym z kandydatów trwają zaawansowane rozmowy, ale nic nie jest przesądzone. Cezary Kulesza wrócił już ze Stanów Zjednoczonych, gdzie ostatnio przebywał. Prowadził między innymi rozmowy z otoczeniem Macieja Skorży, który wydaje się być jednym z faworytów do objęcia reprezentacji Polski. Zdaniem Mateusza Borka dziś jednak jest nieco dalej od porozumienia. Nie będzie łatwo przekonać Macieja Skorży. Jest bardzo mocno związany ze słowem, które dał japońskiemu klubowi. Na teraz nie wygląda mi to tak, jakby miało się udać i federacja była w stanie go pozyskać. Dwa dni temu wyglądało to inaczej. Trener był na tak, chciał rozmawiać z klubem, ale pewnie sobie to przemyślał, wziął pod uwagę między innymi kwestie rodzinne i sprawa się zmieniła. To może być bardzo trudne do zrealizowania, mówił w piątkowym Tylko Sport. Prezes P Z P N w rozmowie z W P Sportowymi Faktami przyznał, że trwają rozmowy ze Skorżą, ale piłeczka jest po stronie trenera. Rozmawialiśmy z trenerem Skorżą. Były to już zaawansowane i konkretne rozmowy. Czekamy na informację zwrotną ze strony trenera. Jesteśmy jednak świadomi, że drużyna prowadzona przez Macieja Skorżę rozgrywa w sobotę swój mecz, dlatego nie naciskamy, tylko spokojnie czekamy na kolejną rozmowę, skomentował Kulesza. A co w przypadku nieporozumienia się ze Skorżą? Czy mam plan B? Nie nazywałbym tak tego, ale możliwości jest wiele. Oczywiście działamy równolegle i mamy różne scenariusze na stole, dodał.